Hejka kochani, dzisiaj codzienna rutyna moja i Simby. Pancia daje smaczka. Ui! A Simba, chcesz trochę? Mogę się podzielić. Widzisz, na pół. A w życiu? Jak to a w życiu? Ale że w życiu polega na czymś więcej? No tak, trzeba się jeszcze bawić i spać. Ty gamoniu! Nie o to mi chodziło. Jak to? To o co? Mam węszyć w dywanie? A, co to? Puść mnie. Co to? Czy to papierek? Ja nie mogę, ale fajne, ale fajne. Co to? Fajne. Można to zjeść? Gamoniu, nie o to mi chodziło. O, mam coś. Czy to żyje? O nie, to chyba coś groźnego. Trzeba szybko to zaatakować, żeby panci nie zabiło, bo inaczej nikt mi nie da karmy. Odłożę. Żyje? Ba, jedno. Patrz! Co to robi? Lea, zajmij się tym! Gamoniu, to jest nieżywe. To trzeba wylizać. Co? Łapy się wylizuje, a nie takie paskudy. Gamoniu, skierujcie kamerę na mnie. On to jest jakiś gamoń. A widzieliście w ogóle to różowe auto? Simba nim jeździ. Pancia niedawno przyszła z jakiegoś wielkiego pudła, które nazywają szkołą. No i tak, mówią, że skończyła jakiś rok szkolny, ale ja myślę, że pudłowy. No bo przyniosła wielką torbę pełną jakichś bazgrołów. Byłam smutna, że to nie były smaczki. No, a teraz chyba koniec mnie, no bo... No co, muszę się tym czymś zająć. A Simba chyba teraz robi ciekawsze rzeczy. No to do zobaczonka. Ale że ja? Ja ciekawy? No, kochana, to się teraz doigrałaś. Faktycznie jestem mega sławny. Co to? Czy będę musiał robić skok samuraja?
Chyba nie ma potrzeby. Zgubiłem to coś. Czy to uciekło? To znaczy, że to żyje. Skok samuraja! Dupka. Dupka kochana! Co ja mam teraz z tym zrobić? Kurczę, gdzie to się podziało? Tam jest? Nie, nie ma. Gdzie? O, znalazłem! A, Simba, co robisz? A, fajne. E? Wcale mnie tu nie ma. Gdzie? My to... Gdzie to? Znalazłem! Widzę coś. Chwyt samuraja! No, kochani, idźcie se dalej, bo teraz tutaj będzie się działy rzeczy z krwią. Hejka. Jest tu teraz dużo fali. No dobra, chyba będziemy kończyć. Jeśli chcecie, żebyśmy dalej robili takie krótsze filmiki z, no, na przykład naszego życia, to piszcie. A chyba jeszcze z minutkę i kończymy, co? Ania, weź Simbę na podłogę. Już. O, Simba, wracaj! Ja wracać w życiu. Hej, co się tak na mnie gapicie? Idź sobie stąd. Dobra, kochani, to chyba już naprawdę koniec. Zmęczyłam się, a no wiecie, też za długo nie można. Więc jeśli chcecie więcej filmików, to zostawcie łapki w górę i pojawi się kolejny filmik. Zapraszam na kanał jutro, bo pojawi się kolejny film. Pa! Pa, kochaniutcy. Simba, pożegnaj się. Pa, pa! Dobra, już? Dasz mi spokój?